W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca Twego i z całej duszy Twojej i ze wszystkich sił Twoich i ze wszystkiej myśli Twojej, a bliźniego Twego jako samego siebie. Jak zapewnia nas Pan nasz Jezus Chrystus, zachowując te przykazania, osiągniemy życie wieczne. Do miłości Boga odnoszą się bezpośrednio trzy pierwsze przykazania Boże. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Do miłości bliźniego odnoszą się bezpośrednio pozostałe przykazania Boże. Czcij ojca swego i matkę swoją, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, nie pożądaj żony bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która jego jest.
Trzeba jednak dodać, że zachowywanie wszystkich przykazań, zarówno odnoszących się wprost do Boga, jak i do bliźnich, jest wyrazem miłości Boga. Pisze święty Jan Apostoł, po tym poznajemy, że miłujemy dzieci Boże, gdy Boga miłujemy i przykazania Jego wypełniamy. Ta bowiem jest miłość Boga, abyśmy przykazań Jego strzegli, a przykazania Jego nie są ciężkie. A Pan nasz Jezus Chrystus mówi: jeśli mnie miłujecie, zachowujcie przykazania moje. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten jest, który mnie miłuje. Miłujmy Boga przez zachowanie Jego przykazań i codziennie odnawiajmy i odmawiajmy akt miłości. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone, a jako samego siebie wszystkich miłuję dla Ciebie. I miłujmy bliźniego, jak Pan nasz Jezus Chrystus nakazuje. Apostoł narodów, święty Paweł, poleca: nie bądźcie nikomu nic winni, tylko abyście się nawzajem miłowali. Bo kto miłuje bliźniego, prawo wypełnił. Albowiem nie będziesz cudzołożył, nie będziesz zabijał, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił fałszywego świadectwa, nie będziesz pożądał, a jeśli istnieje jakie inne przykazanie, zawiera się w tym słowie: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Miłość bliźniego złego nie czyni, pełnią tedy prawa jest miłość. Miłość bliźniego wewnętrzna, życzyć i pragnąć dobra dla bliźniego. Miłość bliźniego zewnętrzna, spełniać dobre uczynki wobec bliźniego, dobre słowo i dobry czyn.
Czytamy w Księdze Mądrości. Moc bowiem pokazujesz, gdy się nie wierzy, że jesteś doskonały w mocy i karzesz zuchwałość tych, którzy Cię nie znają. Ale Ty, Panie, mocy sądzisz łagodnie i z wielkim pobłażaniem nami rządzisz, bo masz w pogotowiu moc, kiedy chcesz. A nauczyłeś lud Twój przez takie czyny, że sprawiedliwym trzeba być i ludzkim. I uczyniłeś dobrą nadzieję synom Twoim, bo w sądach Twych dajesz sposobność do pokuty za grzechy. A święty Paweł pisze w liście do Tytusa: wierna to mowa i chcę, abyś Ty to potwierdzał, żeby wierzący w Boga starali się przodować w dobrych uczynkach. Te rzeczy są dobre i pożyteczne ludziom. Mamy czynić dobro naszym bliźnim. Humanitas Christiana. Ludzkość, być ludzkim, człowieczeństwo, dobroć chrześcijańska, łagodność, uprzejmość, bonitas, dobroć. Tak praktykowali święci, jak święty Franciszek Salezy, łagodny biskup z Genewy, który mimo z natury gwałtownego charakteru, przez usilną pracę nad sobą stał się wzorem łagodności, opanowania, cierpliwości, uprzejmości, miłości bliźniego. I my, choćbyśmy z natury mieli charakter nieokrzesany, gwałtowny, skłonny do niecierpliwości, usilnie pracujmy nad sobą. Nie oszczędzajmy się, naginajmy swoją wolę, aby wady wykorzeniać, a cnoty, czyli sprawności w realizacji dobra, kształtować. Niektóre dusze się nie poprawiają nie dlatego, że nie mogą, ale dlatego, że nie chcą. Pokochały swoje wady, z którymi się bardzo przez lata zżyły.
Kusi mnie, aby powiedzieć złe słowo. Nie powiem. Kusi mnie, aby wybuchnąć gwałtowną reakcją. Powściągnę złe zamiary. Codzienna praca nad sobą, żmudna, mozolna, dla ludzi niewidoczna, konieczna. Byśmy nie popadli w złudzenia o swojej doskonałości i wysokiej religijności. Aktualnie nad jaką wadą pracujesz? Jaką wadę aktualnie wykorzeniasz? Nad jaką cnotą pracujesz? Jaką cnotę kształtujesz? Drodzy wierni, trzeba powiedzieć, że wśród katolików jest wiele braków miłości Boga i bliźniego. Należy te braki wypełniać dobrem. Trzeba te braki leczyć. Miłość Boga nie może być przykrywką dla braków i deficytów naszej miłości bliźniego. Już święty Paweł napominał Galatów. Wy bowiem do wolności jesteście wezwani, bracia, bylebyście wolności nie obracali na podnietę ciału, ale przez miłość ducha służcie jedni drugim. Całe bowiem prawo w jednym słowie się wypełnia. Będziesz miłował bliźniego swego jak samego siebie. Lecz jeśli się wzajemnie kąsacie i gryziecie, patrzcie, abyście się wzajemnie nie zjedli. Nienawiść, nieprzebaczenie, twardość serca, brak wdzięczności, hiperkrytycyzm, plotki, intrygi, prowokacje, wścibskość, Brak dyskrecji, wulgaryzmy, brak szacunku dla bliźniego, wyzwiska, epitety, złośliwe podejrzenia, upokarzanie, kłamstwa, obmowy, oszczerstwa, nieprzyzwoite i niestosowne i gorszące mowy, krzywdy wyrządzane bliźnim słowem i czynem, czasem pod płaszczykiem rzekomej miłości Boga. Trzeba pytać poważnie, jacy ludzie, jak ukształtowani wychodzą z duszpasterstw katolickich? Czy ukształtowani w duchu miłości Boga i bliźniego, czy pełni wad i religijności próżnej i złudnej? Chodzi także o sprawy codzienne, proste, zwyczajne. Pisał wieszcz, czytaliśmy. Grzeczność nie jest nauką łatwą ani małą. Czy w rodzinach naszych staramy się o grzeczność? Czy w duszpasterstwach katolickich staramy się o grzeczność? Zrównoważenie, szacunek, cierpliwość, ludzka rozmowa, kultura osobista. Nie są to elementy obce Ewangelii. Przeciwnie. Święty Paweł Apostoł pisał w liście do Koryntian: miłość jest cierpliwa, jest łaskawa, miłość nie zazdrości, na złość nie czyni, nie nadyma się, nie pragnie zaszczytów, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie myśli złego, nie raduje się z niesprawiedliwości, ale weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko przetrwa.
Kochać bliźniego, być dobrym, to nie znaczy pochwalać zło. Uświadamiają nam to wyliczone w katechizmie grzechy cudze. Grzechy. Do grzechu radzić, grzech nakazywać, na grzech drugich zezwalać, innych do grzechu pobudzać, grzech drugich pochwalać, na grzech drugich milczeć, grzechu nie karać, do grzechu drugim pomagać, grzechu innych bronić. Odpowiedzialność za bliźniego dotyczy nade wszystko rodziców wobec swoich dzieci, katolickich duchownych wobec wiernych, przełożonych wobec podwładnych. Poza tym każdy ma obowiązek roztropnie, jeśli może, ocalić bliźniego od upadku. Przede wszystkim przez własny dobry przykład, przez modlitwę, a jeśli możliwe, także przez odpowiednie słowo i działanie. Święty Jan Bosko pisał o miłości bliźniego. Jest także oznaką miłości chętnie spełniać godziwe prośby naszego brata. Najdoskonalszym jednak objawem miłości bliźniego jest gorliwość o jego dobro duchowe. Kiedy wam się nadarza sposobność czynienia dobrze, nie mówcie nigdy, to nie jest moja sprawa, nie chcę się w to mieszać. Jest to bowiem odpowiedź Kaina, który śmiał bezczelnie odezwać się do Pana Boga słowami: czyż jestem stróżem brata mego? Każdy jest zobowiązany, gdy tylko może, ocalić bliźniego od upadku. Bóg sam polecił każdemu mieć staranie o swego bliźniego. Starajcie się przeto pomagać wszystkim, ile tylko możecie, słowem, uczynkiem, a zwłaszcza modlitwą.
Droga miłości. Kościół nam podaje konkretne, dobre uczynki, abyśmy je pełnili. Czytamy w katechizmie: uczynki miłosierne względem ciała, łaknących nakarmić, pragnących napoić, nagich przyodziać, podróżnych w dom przyjąć, więźniów pocieszać, chorych nawiedzać, umarłych grzebać. Uczynki miłosierne względem duszy, grzeszących upominać, nieumiejących pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych. Wyrazem miłości Boga i bliźniego jest dobrze wypełniać swoje codzienne obowiązki, obowiązki stanu, małżeńskie, rodzinne. Wyrazem miłości Boga i bliźniego jest dobrze, solidnie wykonywać swoją pracę zawodową. Apostoł narodów przynagla: cokolwiek czynicie, z serca czyńcie, jak Panu, a nie ludziom, wiedząc, że od Pana weźmiecie zapłatę dziedzictwa. Panu Chrystusowi służcie. Zróbmy sobie dzisiaj rachunek sumienia z miłości. Co w mojej duszy sprzeciwia się miłości Boga i bliźniego? I uczyńmy dzisiaj mocne postanowienie poprawy, dokonania niezbędnej korekty. Przebudźmy swoje uśpione sumienia, aby wykorzeniać pracowicie ze swojej duszy wszystko to, co sprzeciwia się miłości Boga i bliźniego, i kształtować pracowicie w swojej duszy cnotę miłości Boga i bliźniego.
Aby być zbawionym, nie wystarczy wyznawać integralnie wiarę katolicką. Aby być zbawionym, nie wystarczy być w stanie łaski uświęcającej. Aby być zbawionym, trzeba także kochać Boga i bliźniego i czynić dobro. Mówi o tym wyraźnie Pan nasz Jezus Chrystus, kiedy kreśli scenę sądu ostatecznego. Do tych, którzy pełnili dobre czyny, odezwie się: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, posiądźcie królestwo zgotowane wam od założenia świata, albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść, pragnąłem, a napoiliście mnie, byłem gościem, a przyjęliście mnie, nagim, a przyodzialiście mnie, chorym, a nawiedziliście mnie, byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy rzecze i tym, którzy po lewicy będą: idźcie ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, który zgotowany jest diabłu i aniołom jego. Albowiem łaknąłem, a nie daliście mi jeść. Pragnąłem, a nie daliście mi pić. Byłem gościem, a nie przyjęliście mnie. Nagim, a nie przyodzialiście mnie. Niemocnym i w więzieniu, a nie nawiedziliście mnie. Zaprawdę powiadam wam, czegokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście nie uczynili. I pójdą ci na mękę wieczną, a sprawiedliwi do życia wiecznego. Święty Jan Apostoł pisał: jeśli by kto mówił, że miłuje Boga, a nienawidziłby brata swego, kłamcą jest. Albowiem ten, co nie miłuje brata swego, którego widzi, jakże może miłować Boga, którego nie widzi? A to rozkazanie mamy od Boga, aby kto miłuje Boga, miłował i brata swego.
Drodzy wierni, weźmy sobie do serca i praktykujmy pilnie przykazania, o których mówi nam dzisiaj Pan nasz Jezus Chrystus. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca Twego i z całej duszy Twojej i ze wszystkich sił Twoich i ze wszystkiej myśli Twojej, a bliźniego Twego jako samego siebie. Matka Boża daje nam przykład niezrównanej miłości Boga i bliźniego. Prośmy naszą Matkę, Królową i Wspomożycielkę, aby swoim przykładem i wstawiennictwem u Boga pomagała nam wypełnić wiernie przykazanie miłości Boga i bliźniego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.